W oddali zasypia miasto, zwyczajny się kończy dzień, lecz ty nie potrafisz zasnąć i nagle pojawia się Na tłumą tyle gwiazd, widzisz anioła twarz i słyszysz muzykę nieba Oczy przecierasz, to nie sen To z wielkich cudów pełna Z tak bliska oglądasz się I myślisz, dlaczego szczęście Spotyka właśnie mnie Nad głową tyle gwiazd Widzę anioła twarz I słyszę muzykę nieba Bo z obietnica spełnia się Co stary odmienny świat? Przyroda wstrzymuje oddech, by dziecka usłyszeć władzę. Niech tegoroczne święta wypełnione będą radością i wzajemną życzliwością. Niech narodzone dziecię przyniesie zdrowie, pokój i nadzieję, która doda sił do spełniania marzeń i realizacji Państwa planów i zamierzeń. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.